Na tym kanale udostępniamy przydatne informacje programistyczne z praktycznymi przykładami kodu. Tym razem chodzi o właściwości CSS związane z układami kolumnowymi. Możesz dowiedzieć się o właściwości columns i właściwości order, przeglądając przykłady. Włączenie napisów ułatwi zrozumienie opisów kodu. Teraz przyjrzyjmy się właściwości columns. Właściwość columns w CSS umożliwia wygodne wyświetlanie treści podzielonej na wiele kolumn. Za pomocą jednej deklaracji możesz łatwo ustawić szerokość kolumn i ich liczbę, co czyni ją odpowiednią dla projektów responsywnych. Jest to szczególnie skuteczne, gdy wymagany jest układ, w którym tekst jest wyświetlany w długich pionowych blokach i zorganizowany w wielu kolumnach, np. w gazetach lub czasopismach. W tym przykładzie treść jest podzielona na trzy kolumny z odstępem 20 pikseli i linią o grubości 2 pikseli między kolumnami. Dodatkowo element H5 rozciąga się na wiele kolumn. Właściwość columns jest skrótem dla właściwości column width oraz column count. Właściwość columns ma następujący format. Column width określa szerokość każdej kolumny.
Auto, pex, procent i inne jednostki długości mogą być używane jako wartości. Column count określa liczbę kolumn jako wartość numeryczną.
Właściwość column width określa minimalną szerokość każdej kolumny. W połączeniu z column count możliwe jest automatyczne rozmieszczanie i dopasowywanie kolumn. Przeglądarka uwzględnia szerokość kontenera i automatycznie oblicza wymaganą liczbę kolumn. W tym przykładzie szerokość jednej kolumny wynosi 250 pikseli, a optymalna liczba kolumn jest obliczana na podstawie szerokości kontenera. Column count to właściwość, która wyraźnie określa, na ile kolumn jest podzielony dany element. W przeciwieństwie do column width, ta właściwość ustala liczbę kolumn. W tym przykładzie treść w kontenerze jest podzielona na trzy kolumny.
Column gap to właściwość określająca odstęp, przerwę między każdą kolumną. Istnieje także wspólna właściwość z CSS Grid o nazwie gap, ale column gap jest przydatne, gdy chcesz dostosować tylko marginesy między kolumnami. W tym przykładzie między każdą kolumną znajduje się margines o szerokości 20 pikseli. Domyślna wartość to 16 pikseli. Column rule to właściwość służąca do rysowania linii między kolumnami. Ma składnię podobną do właściwości border i pozwala określić szerokość, styl oraz kolor linii. W tym przykładzie między kolumnami widać ciągłą czarną linię o szerokości 2 pikseli. Column rule można podzielić na następujące trzy właściwości. Column rule width określa szerokość linii. Column rule style określa styl linii. Na przykład solid, dashed, dotted i tak dalej. Column rule color określa kolor linii. Column span to właściwość, która ustawia dany element tak, aby rozciągał się na wiele kolumn. Jest głównie używana w przypadku elementów takich jak nagłówki lub tytuły. Istnieją dwie możliwe wartości. None – element nie rozciąga się na kolumny i mieści się w jednej kolumnie. To jest domyślna wartość. All – element jest wyświetlany, rozciągając się na wszystkie kolumny. W tym przykładzie element H5 jest wyświetlany, rozciągając się na wiele kolumn. Column fill to właściwość, która kontroluje, jak treść jest rozmieszczana między kolumnami. Zazwyczaj kolumny są wypełniane tak równomiernie, jak to możliwe, ale ta właściwość pozwala określić inną aranżację. Dostępne są następujące wartości. Balance – treści są rozmieszczane w celu równomiernego wypełnienia kolumn. To jest domyślna wartość. Auto – kolumny będą automatycznie wypełniane. Ostatnia kolumna może być dłuższa. To ustawienie dostosowuje się, aby treść była równomiernie rozłożona. Właściwość columns można łączyć z zapytaniami medialnymi, aby wspierać projektowanie responsywne. Możesz elastycznie zmieniać liczbę kolumn i szerokości kolumn w zależności od różnych rozmiarów ekranu. W tym przykładzie, gdy szerokość ekranu wynosi 600 pikseli lub mniej, będzie jedna kolumna. Dla szerszych ekranów zostanie podzielony na trzy kolumny, z których każda ma szerokość 200 pikseli.
Właściwość CSS columns to potężne narzędzie do łatwego wdrażania układów z wieloma kolumnami. Jest szczególnie przydatna do projektowania responsywnego i układów tekstu, które stawiają na czytelność. Łącząc powiązane właściwości, można elastycznie dostosować liczbę i szerokość kolumn, odstępy, dekoracje itd. Umożliwia to łatwą implementację bardziej zaawansowanych projektów, więc warto z tego skorzystać. Następnie przyjrzyjmy się właściwości `order`. Właściwość CSS `order` służy do kontrolowania kolejności wyświetlania elementów podczas korzystania z układów Flexbox lub Grid. Zazwyczaj elementy renderowane są zgodnie z oznaczeniem w HTML, ale można zmienić ich wizualną kolejność, używając właściwości `order`. Ta właściwość pomaga w projektowaniu elastycznych interfejsów użytkownika i budowaniu responsywnych projektów. W tym przykładzie elementy w HTML są oznaczone jako item 1, item 2, item 3, ale kolejność wyświetlania zmienia się na item 2, item 3, item 1 dzięki właściwości CSS `order`. Właściwość `order` jest stosowana do elementów w kontenerach Flexbox lub Grid. Określasz kolejność rozmieszczenia, ustawiając wartości całkowite dla każdego elementu. Domyślnie wartość `order` dla wszystkich elementów jest ustawiona na 0. Zmieniając tę wartość, możesz określić kolejność wyświetlania elementów. Możesz ustawić dowolną wartość całkowitą dla właściwości `order`. Można używać wartości dodatnich, ujemnych lub zerowych. Im mniejsza wartość, tym wcześniej element jest wyświetlany, im większa, tym później. Możesz również przypisać wartości ujemne do właściwości `order`. Elementy z wartościami ujemnymi są wyświetlane przed domyślną kolejnością.
W tym przykładzie item 1 jest wyświetlany jako pierwszy, ponieważ jego order jest ustawiony na -1. Natomiast item 3 jest wyświetlany następnie z order ustawionym na 1, a po nim item 2 z order równym 2.
W projektowaniu responsywnym możliwe jest zmienianie kolejności elementów w zależności od rozmiaru ekranu. Na przykład w widoku mobilnym możesz zmienić kolejność elementów, aby najpierw wyświetlać ważne informacje. W tym przykładzie, w normalnym widoku elementy są wyświetlane w kolejności item 1, item 2, item 3, ale gdy szerokość ekranu jest mniejsza niż 600 pikseli, item 2 pojawia się jako pierwszy, item 3 jako drugi, a item 1 jako ostatni. Użycie właściwości order może skutkować wizualną kolejnością różniącą się od kolejności w drzewie DOM. Może to wpłynąć na narzędzia dostępności, takie jak czytniki ekranu. W przypadku zmiany kolejności, nawigacja klawiaturą i inne technologie wspomagające mogą nie działać zgodnie z oczekiwaniami. Dlatego konieczne jest dokładne rozważenie wpływu na doświadczenie użytkownika podczas korzystania z order. Właściwość CSS order jest potężnym narzędziem, które pozwala łatwo kontrolować kolejność wyświetlania elementów w układach Flexbox lub Grid. Stosując wartości dodatnie lub ujemne, możesz elastycznie zmieniać kolejność elementów, co jest szczególnie przydatne w projektowaniu responsywnym. Jednak należy zwrócić uwagę na dostępność i różnicę między wizualną kolejnością a strukturą HTML. Jeśli te aspekty są odpowiednio uwzględnione, właściwość order może być pomocna w tworzeniu bardziej dynamicznych i elastycznych układów. Kod źródłowy do tego filmu można pobrać z oficjalnej strony internetowej. Jeśli chcesz, odwiedź URL w opisie, aby wspomóc naukę. Twoje wsparcie utrzymuje ten kanał zmotywowanym. Proszę zasubskrybować kanał.